Jak długo trwa uzyskanie obywatelstwa amerykańskiego? Czas procesowania wniosków imigracyjnych różni się w zależności od rodzaju i miejsca złożenia wniosku. Aby dowiedzieć się, ile czasu zajmie rozpatrzenie Twojej sprawy, możesz wejść na stronę U S C I S pod adresem w w w kropka u s c i s kropka gov i kliknąć na Check the Processing Times. W rozwijanym menu wybierz rodzaj formularza imigracyjnego, który próbujesz sprawdzić, oraz miejsce procesowania wniosku. Nazywam się Agnieszka Piasecka i jestem polskojęzycznym adwokatem imigracyjnym. Urodziłam się i wychowałam w Polsce, a następnie wyemigrowałam do Stanów Zjednoczonych, gdzie uzyskałam zieloną kartę oraz obywatelstwo amerykańskie. Osobiście przeszłam przez wszystkie etapy procesu imigracyjnego i mogę pomóc Wam w sprawach imigracyjnych w Nowym Jorku. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną po polsku, zadzwoń na numer siedem dwa siedem pięć trzy osiem cztery jeden siedem jeden.